Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Paweł Przybyłowicz i chciałbym w imieniu firmy W S C Szymanik i Spółka przedstawić Państwu jedno z ciekawszych moim zdaniem zagadnień związanych z zastosowaniem metodyki B I M i standardów OPEN BIM w projektowaniu i w koordynacji międzybranżowej. To zagadnienie będzie dotyczyło możliwości automatycznej analizy modeli B I M w celu, w celu oceny poprawności naszego projektu. Będziemy starali się oczywiście kontrolować stopień koordynacji, ale również zgodność z wymaganiami inwestora i różnymi uwarunkowaniami, które w tym całym procesie przygotowania inwestycji i jej realizacji są oczywiście bardzo zróżnicowane. Takie budynki jak ten, który oglądamy, powstają przy współudziale bardzo wielu różnych branż i przy współudziale bardzo wielu różnych instytucji. I oczywiście wykorzystywane są w tym procesie bardzo różnorodne programy i bardzo różnorodne branże mają swój udział wraz ze swoimi specjalistycznymi rozwiązaniami. A w tym przypadku akurat były to programy do, do modelowania B I M, programy do programowania wizualnego, analizy konstrukcji różnego rodzaju oraz właśnie narzędzia do analizy modelu B I M po to, żeby sprawdzić, czy nasz proces podąża w prawidłowym kierunku. I w momencie, kiedy pracujemy, rozpoczynamy pracę, wdrażamy rozwiązania modelowania trzy D, bardzo szybko orientujemy się, że w sposób, myślę, że sensowny, już na samym początku zwiększają one efektywność naszego, naszego projektowania i naszej pracy. Orientujemy się, że mamy możliwość generowania, łatwego tworzenia w pełni skoordynowanej dokumentacji. To oczywiście wszystko zależy od tego, czy nasze modele, sposób pracy jest, jest poprawny i zgodny z, choćby z dobrymi praktykami modelowania. Mamy możliwość oczywiście wykorzystania informacji, które do tego modelu w czasie modelowania są dołączane, wykorzystania tych informacji na, w naszej dokumentacji, ale również pojawiają się bardzo ciekawe możliwości współdzielenia informacji, współdzielenia decyzji projektowych w postaci różnego rodzaju rozwiązań, choćby komunikacji, komunikacji mobilnej. I w pewnym momencie dochodzimy do, do takiego punktu, że zauważamy, że ten proces jest jednak bardzo skomplikowany, że on wymaga zdefiniowania celów, zdefiniowania zakresu wykorzystania naszej technologii B I M. Pojawiają się wymagania ze strony inwestora, co bardzo dobrze, bo pozwalają skutecznie określić zakres i potrzebę zastosowania B I M-u w danym projekcie.
No i pojawia się również chęć, ale może i konieczność w wielu przypadkach, szczegółowego opisania sposobu realizacji naszego projektu i wykorzystania narzędzi związanych z metodyką B I M. I tutaj z pewnością zwrócicie Państwo uwagę na różnego rodzaju zagadnienia, jakie mm, będą, będą istotne w tym całym procesie przygotowania i opisania naszej, naszego, naszej realizacji projektu w B I M-ie, potocznie mówiąc. Tworzenie modeli, zakres modelowania, zasady modelowania, w jaki sposób będziemy dołączać i jakie parametry do naszego projektu, w jaki sposób będziemy je później wykorzystywać, jakie będą ich wartości, zakresy, które, które chcemy, chcemy w naszym modelu uwzględnić. Oczywiście trzeba będzie przemyśleć różnego rodzaju zagadnienia związane ze współpracą międzybranżową, sposobem komunikacji, formatami wymiany danych i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to wszystko będzie się składało na to, że nasz B I M będzie wykorzystywany w sposób sensowny, efektywny i będzie przynosił nam wymierne korzyści dla całego procesu projektowego i dla jakości tego projektu, który będzie gdzieś tam później realizowany z pewnością. I tu pojawia się pewne zagadnienie, że poświęcimy bardzo dużo czasu na ten proces przygotowania. Opiszemy go, spotkamy się wielokrotnie i nagle się pojawi coś takiego, że mimo naszych dobrych chęci zaczną się pojawiać różnego rodzaju błędy. Chcielibyśmy, wykorzystując modelowanie trzy D, wykorzystując nasze modele i informacje w tych modelach zawarte, żeby na bieżąco kontrolować, czy projekt podąża w dobrym kierunku. I tu pojawia się też znowu bardzo ciekawe zagadnienie, że jeżeli to ma być kontrolowane na bieżąco, to musi być robione w miarę często, a jeżeli często, to musimy na to poświęcać czas, który oczywiście gdzieś tam zawsze, zawsze go brakuje i oczywiście gdzieś tam może być współdzielony pomiędzy inne funkcje w zespole projektowym. Dlatego chciałbym, chciałbym zaproponować omówienie, w jaki sposób Solibri Office przy pomocy mm, narzędzi i funkcji, którymi, którymi się możemy wspomóc, będzie rozwiązywało problem sprawdzania modeli, częstego sprawdzania modeli, no i weryfikacji bardzo w różnorodnym obszarze. Państwo, jak myślimy o, jak, jak myślimy o sprawdzaniu modeli, to, to oczywiście pierwsze, pierwsze, co nam przychodzi do głowy, to analiza kolizji. Tylko że ten obszar, to zagadnienie mamy dostępne w bardzo wielu różnych, w bardzo wielu różnych programach, choćby w programach do modelowania. Tutaj przykład weryfikacji kolizji zgodności modelu konstrukcji z modelem instalacji wewnątrz programu, który służy do modelowania architektury, czyli tutaj akurat w, w programie Archicad. Te kolizje mogą być bardzo skuteczne znalezione i przy pomocy narzędzi do współdzielenia tych informacji przekazane projektantowi innej branży z prośbą o poprawienie. Natomiast ja bym chciał zwrócić uwagę na kilka zagadnień, które również mogą być istotne albo są istotne, a które możecie Państwo no właśnie przy pomocy innych narzędzi zweryfikować. Solibri Office będzie pozwalało nam przeanalizować bardzo szerokie spektrum zagadnień, od wymiarów elementów, struktury naszego modelu, relacji pomiędzy elementami, parametrów geometrycznych, poprzez parametry wynikające jakby z decyzji projektowych, sytuacje związane choćby z relacjami albo z zagadnieniami związanymi z ewakuacją, z bezpieczeństwem pożarowym. Taki bardzo ciekawy temat, który gdzieś tam między, między wierszami omówię, zagadnienie związane później, zagadnienie związane z oceną, czy w naszym modelu zrealizowaliśmy wszystkie wymagania związane z programem funkcjonalno-użytkowym. Czy mamy odpowiednią ilość pomieszczeń o odpowiedniej powierzchni z zadaną tolerancją oczywiście, którą możemy określić. I ostatnia rzecz, model B I M to informacja powiązana z elementami tego modelu i parametry wykorzystywane do tego, wartości tych parametrów prawdopodobnie bardzo dokładnie zdefiniowane w waszym planie realizacji B I M i w wymaganiach inwestora będą e, musiały być kontrolowane. Czy zespół projektowy wypełnia, wypełnia zadania i czy te parametry będą później skutecznie do wykorzystania w dalszym etapie, w dalszym, w dalszym naszym procesie realizacji, przygotowania lub realizacji inwestycji. Podstawowym zagadnieniem, podstawowym, podstawową zaletą moim zdaniem tutaj działania Solibri Office jest to, że bazujemy na regułach, które raz zdefiniowane mogą być wielokrotnie, potocznie powiem, puszczane na modelu. Jeżeli dostajemy w określonych odstępach czasu modele, no to aktualizujemy model i wykonujemy jeszcze raz tą samą operację, sprawdzając, czy, czy jakieś nowe błędy się pojawiły i czy poprzednie zostały usunięte. Reguły pozwalają nam oczywiście, mamy możliwość tworzenia własnych reguł, własnych zestawów reguł i własnych parametrów, które będą specyficzne dla naszego konkretnego, konkretnego projektu. Drugim zagadnieniem, na które warto zwrócić uwagę, to jest również możliwość bardzo skutecznego zarządzania informacją w modelu. Mamy narzędzie choćby klasyfikacji, które umożliwia nam wtórne na bazie parametrów, które są powiązane z elementami, przypisywanie elementów do różnych grup, kategoryzowanie tych elementów. Po co ten proces? Po to na przykład, żeby już później w regułach, które będziemy definiować, nie odwoływać się do jakichś złożonych filtrowa- jakichś złożonych kryteriów filtrowania, tylko żeby odwołać się już do zdefiniowanej kategorii elementów, która może być wielokrotnie w wielu regułach wykorzystana. Jeżeli zmieni się idea wykorzystania tej kategorii albo parametry przydziału do tej kategorii, modyfikujemy tylko klasyfikację, nie musimy modyfikować reguł, które gdzieś tam dalej się będą głębiej wymagały, wymagałyby większego, większego zaangażowania w przypadku na przykład dużej ilości tych reguł. Klasyfikacje są również wykorzystywane w zestawieniu. Na bazie typów, rodzajów, parametrów i tak dalej możemy stworzyć klasy, klasy grup, grupy elementów i wykorzystywać je w zestawieniach, które później omówię. I teraz przejdźmy przez taki zakres podstawowych zagadnień na razie funkcjonalności Solibri Office, a potem zajrzyjmy w szczegółowe reguły, które możemy wykorzystać. Pierwsza rzecz, która, na którą warto zwrócić uwagę, jak Państwo wykorzystujecie modele I F C, przekazujecie te modele I F C innym branżom lub, lub inwestorowi, to taka prosta, pobieżna weryfikacja wizualna pozwoli uniknąć bardzo wielu różnych błędów, albo również podjąć decyzję, że model z jakiegoś powodu jest na tyle nieprawidłowy, żeby dalej nie poświęcać mu czasu do analizy automatycznej. Mamy możliwość wizualnej eksploracji modelu, możliwość dodawania przekrojów, możliwość wyświetlania zaznaczonych elementów, przez co sprawdzenia, czy elementy są na przykład przypisane odpowiednio do kondygnacji, czy są odpowiednio sklasyfikowane. I to wszystko będzie miało wpływ na to, czy dalsza praca z modelem ma w ogóle sens. Proponuję, żeby za każdym razem, jeżeli taki model jest przez Państwa wydawany lub otrzymujecie taki model, to żeby, żeby taką weryfikację podstawową przeprowadzić. Bardzo ważnym elementem jest to, że w czasie tej weryfikacji możemy tworzyć na bieżąco różnego rodzaju notatki. Te notatki mogą zawierać elementy opisowe, adnotacje, wymiary na bazie modelu i myślę, że ułatwia to komunikację. Jeżeli przygotujemy taki zestaw notatek, to możemy z tymi notatkami bezpośrednio pójść na koordynację lub wysłać komuś te informacje przy pomocy choćby standardu B C F B I M Collaboration Format, który jeszcze za chwilkę, które to jeszcze możliwości za chwilkę omówię. I idąc dalej, wizualna kontrola modelu jest pierwszym tym elementem, który nas interesuje. Druga rzecz to jest to, że mamy również możliwość przeglądania takiej reprezentacji dwa D naszego modelu. Pojawiają się tam pewne informacje, które mogą być ważne dla nas, choćby na przykład opisy pomieszczeń, które zostały wymodelowane, choćby kierunki otwierania drzwi, ale bardzo ciekawym zagadnieniem jest możliwość dodania do modelu dokumentacji dwa D. Dokumentacji dwa D w postaci wektorowego P D F-a. I ten wektorowy P D F może być bardzo łatwo spozycjonowany z naszym modelem oraz może być no, brany pod uwagę w przypadku domiarów, sprawdzenia, czy, czy dokumentacja jest rzeczywiście zgodna z modelem, ewentualnie porównania dokumentacji i, i, i modelu, tak jak powiedziałem, nawet włącznie z wykonywaniem wymiarów pomiędzy różnymi elementami i P D F-em.
Kolejna rzecz, która tutaj się pojawia, to jest już zestaw różnego rodzaju reguł, które możemy zastosować w analizie naszego modelu. Pozwólcie, że kilka, kilka z tych przykładowych zagadnień w tym momencie omówię. Pierwsza rzecz i ta najbardziej oczywista, różnego rodzaju kolizje i sprawdzenia, w jaki sposób elementy modelu ze sobą gdzieś tam wchodzą w relacje. I tutaj ważne jest, że nie tylko pomiędzy modelami branżowymi, ale również mamy gotowe reguły, które od razu możecie Państwo wykorzystać, które weryfikują, czy wewnątrz jednej branży, wewnątrz Waszego modelu, który żeście przygotowali, pojawiają się różnego rodzaju nakładające się elementy, duplikaty, um, przecięcia. I to w bardzo szerokim zakresie możemy zweryfikować oddzielnie, czy te przecięcia występują w elementach tej samej kategorii, różnej kategorii. Ta kategoryzacja i różnorodność reguł jest w pewien sposób cechą Solibri i to ułatwia spojrzenie na model pod różnymi kątami, ale również ułatwia um, wybranie tych ważniejszych zagadnień. I na przykład na tym etapie odpuszczenie, odpuszczenie w innym miejscu, bo wiadomo, że jeszcze później będą, będzie, będzie to miejsce gdzieś tam rozwijane. Czyli ten pierwszy, pierwszy element, analiza, analiza kolizji, ale również analiza przecięć. Dalszą, w dalszym, w dalszym etapie mamy już jakby skomplikowanie tego, tego całego zagadnienia. Zwróćcie Państwo uwagę, że na przykład pojawia się możliwość sprawdzenia koordynacji między architekturą a konstrukcją. Przy założeniu, że architekt w swoim modelu ma na przykład elementy konstrukcyjne, takie jak słupy, konstruktor ma również oczywiście te słupy u siebie w modelu. Solibri pozwala sprawdzić, czy elementy modelu konstrukcji pasują do modelu, do modelu architektury, czy nie wystają z tego modelu architektury. Pozwala również sprawdzić taki szczególny przypadek, czy ściany są prawidłowo zamodelowane pod względem otworów, odległości między otworami, odległości między krawędzią ściany a otworem. To oczywiście bardzo szczególny przykład, ale możemy go również tutaj bardzo łatwo to zagadnienie zweryfikować. Kolejny temat, który uważam za bardzo istotny, opisywanie pomieszczeń w naszym modelu, modelowanie tych pomieszczeń jest wykorzystywane, co oczywiste, później w zestawieniach i różnego rodzaju analizach. Od poprawności tego modelowania zależy to, czy te zestawienia będą, będą prawidłowe. I tutaj, jeżeli posłużymy się modelem I F C, który został wyeksportowany oczywiście z programu gdzieś tam natywnego, gdzie, gdzie, gdzie projekt powstaje, to na przykład inwestor, osoba kontrolująca ten projekt, może łatwo zweryfikować, czy zestawienie, które otrzymała, jest z poprawnego modelu, czy strefy były odpowiednio podociągane do krawędzi pomieszczenia, czy wewnątrz pomieszczenia, czy wewnątrz modelu strefy nie stoją jakieś dodatkowe ściany, jaki ma to wpływ na, na zestawienie. No i oczywiście sprawdzenie, czy w ogóle projektant wypełnił wszystkie pomieszczenia, wszystkie powierzchnie ograniczone ścianami, które można by uznać za pomieszczenia. Bardzo ważne, bardzo ważne, bardzo ważna dziedzina, bardzo ważne miejsce i tutaj, tutaj też polecam zastosowanie tej, tej weryfikacji. Kolejny temat szeroki, wybrany tutaj właśnie specjalnie przeze mnie, to jest różnego rodzaju kontrola obszarów użytkowania. To oczywiście może być związane z analizą decyzji projektowych, ale również norm, ale również, co za chwilkę zobaczymy, będziemy mogli analizować ewakuację naszego, z naszego budynku. A obszary użytkowania mogą być analizowane w bardzo różny sposób. Nie ma konieczności w modelach, które będą analizowane w Solibri, modelowania tych obszarów użytkowania. Reguły wykorzystywane w tym celu definiują, pozwalają na zdefiniowanie prostopadłościennego obszaru użytkowania przed, za, z dwóch stron drzwi, okien i sprawdzenie, czy w tej przestrzeni nie znajdują się inne elementy, czy nie stoją, czy gdzieś nie, nie są zawieszone w tej przestrzeni przed drzwiami na przykład inne elementy innych modeli branżowych lub tego samego modelu. Kolejny przykład, tu bardzo szczegółowy, ale chciałem go pokazać dlatego, że w zależności od przygotowania modelu oczywiście, ale mamy również reguły choćby analizujące geometrię schodów, poprawność, sprawdzające te podstawowe wzory opisujące właśnie wygodę tych schodów. Także w tym przypadku tutaj kilka reguł, które pokażę, dotyczące jakby takiego specyficznego podejścia do zagadnień projektowych, do wybranych zagadnień projektowych. Takich reguł jest dość dużo i możemy bardzo skutecznie z nich korzystać. Odległości między elementami, duplikaty tych elementów, to oczywiście gdzieś tam, gdzieś tam wcześniej się mogło pojawiać, ale odległości między wyposażeniem a otaczającymi ścianami, odległości między, między w ogóle między wyposażeniem i ogólna możliwość kontroli zgodności z programem funkcjonalno-użytkowym. Bardzo wiele reguł, które pozwalają Państwu sprawdzić, czy mamy odpowiednią ilość pomieszczeń, czy, to odpowie- czy te pomieszczenia są w odpowiedniej ilości, odległości od siebie, czy, czy, z, czy na przykład są na tej samej kondygnacji, albo w ogóle, czy są dostępne bezpośrednio przez drzwi. Możemy takie, takie różnego rodzaju e, zadania, zadania tutaj w postaci reguł zdefiniować.
Kolejny przykład, znowuż tak troszeczkę jak z tymi schodami było, to jest taki przykład reguły bardzo specyficznej, dedykowanej do konkretnego zastosowania, ale tu chciałem pokazać, że, nas, że, że te reguły są um, przemyślane jako całościowe takie, takie, takie analizy. To jest sprawdzenie, czy stropy są zabezpieczone przed upadkiem. Z możliwością zadeklarowania, co będzie balustradą, jakie będą rozmiary między elementami tej balustrady, na co będziemy spadać, jak wysoko dopuszczamy ten upadek, z jakiej wysokości. No i na przykład w najnowszej odsłonie tej reguły możliwość również zadeklarowania, czy sprawdzenia, czy przed balustradą jest coś, na co niechcący można wejść i tą balustradę niechcący przeskoczyć. Także tego typu reguła również, również jest ciekawa do, do zastosowania. Kolejny bardzo szeroki obszar, który w Solibri może być zrealizowany. I tutaj bym też zachęcił Państwa do tego, że, żeby takie sprawdzenie ewakuacji spróbować zrobić na swoich modelach. Po co? Dlatego, że myślę, że jeżeli tylko zdefiniujecie drzwi ewakuacyjne, drzwi zewnętrzne, w swoich programach pewnie znajdziecie taką możliwość, żeby oznaczyć, oznaczyć drzwi jako element zewnętrzny. Dalej Solibri sobie z tym poradzi przy pomocy odpowiedniej klasyfikacji. Jeżeli Państwo wymodelujecie schody i wypełnicie model pomieszczeniami, to ta reguła standardowa z pewnością będzie mogła być przez Was przetestowana. W ramach takiej, takiej kontroli ewakuacji również mamy możliwość skonfigurowania sposobu tej ewakuacji. Mamy możliwość skonfigurowania sprawdzenia szerokości przejścia, wysokości przejścia, szerokości drzwi na drodze ewakuacyjnej w zależności od ilości osób w danym, w danym pomieszczeniu. Tutaj bardzo dużo różnych zagadnień, a na, na tym, co Państwo widzieliście teraz, możliwość e, sprawdzenia, jak wizualnie efekt tej analizy jest e, tutaj prezentowany. Kolejny temat e, i tutaj mm, na przykładzie w tym miejscu chciałbym również pokazać, że Państwo możecie z jednej strony korzystać z gotowych reguł, które są w gotowych zestawach, ponazywanych zgodnie z ich przeznaczeniem, ale możecie Państwo tworzyć całkowicie swoje własne zestawy i możecie Państwo również wprowadzać bardzo szeroką gamę swoich specyficznych parametrów. Więc tak naprawdę po pewnym, w pewnym momencie przejdziecie w ogóle na stworzenie swoich własnych zestawów specyficznych dla projektów, dla biura, dla jakichś podstawowych etapów kontroli, potem bardziej zaawansowanych. To wszystko będzie na pewno w Państwa przypadku, w naszym przypadku zróżnicowane. Tutaj przykład, który został zaprezentowany, to jest przykład dostępności dostępności pomieszczenia. Mamy możliwość sprawdzenia choćby możliwości przemieszczania się zadaną szerokością korytarza, co, co, co właśnie w tym momencie jest definiowane, odległości elementów wyposażenia od, od ścian, ale również tutaj warto powiedzieć, że w Solibri jest dużo różnego rodzaju reguł sprawdzających dostępność, dostępność drzwi, nie tylko w tym podstawowym obszarze użytkowania, ale gdzieś poza skrzydłem drzwi, możliwość sprawdzenia, czy jest możliwość przejścia albo odległości zadanej między na korytarzu, jeżeli skrzydła drzwi są otwarte, i bardzo wielu różnych zagadnień związanych z dostępnością ramp, schodów i w ogóle drogi, po której przemieszczamy się i czy ta droga jest odpowiednio połączona z takimi zagadnieniami jak schody, windy i tak dalej. I na koniec zagadnienie, które jest również bardzo, bardzo ciekawe moim zdaniem, mianowicie zestawienia i przedmiary. Tutaj proszę zwrócić uwagę, że my dysponujemy dwiema wersjami Solibri. Solibri Office pozwala na wykonanie wszelkiego rodzaju analiz, o których teraz rozmawiamy, ale również zestawień. Ale gdybyśmy chcieli tylko klasyfikować elementy, kategoryzować, robić notatki oczywiście i zestawienia, to jesteśmy w stanie zrealizować to w, w programie Solibri Site, który właśnie do tych zestawień jest dedykowany. Jak mówimy w tym momencie o, o zagadnieniach, o, o, o wersjach Solibri, to zwróćcie Państwo uwagę, że wszystkie rzeczy, które wykonujemy w tej wersji pełnej Solibri Office i zapisane do formatu natywnego Solibri, mogą być potem te pliki otwierane w Solibri Anywhere, bezpłatnej wersji programu, i dostępne dla wszystkich osób w zespole projektowym. Czyli schemat pracy jest taki, że analizujemy model w Solibri Office, a potem ewentualnie współdzielimy te informacje, współdzielimy te informacje różnymi narzędziami typu właśnie notatki B C F lub zapisujemy plik natywny i udostępniamy cały plik dla innych użytkowników wykorzystujących Solibri Anywhere. Jeżeli chodzi o zestawienia, to chciałbym tutaj tylko zaznaczyć, pomijając oczywiście to, że są możliwe różnego rodzaju wykorzystanie różnych parametrów i tych geometrycznych, i tych obliczonych przez Solibri, ale również oczywiście dodanych do modelu. Natomiast, no i oczywiście możliwość eksportu do, do Excela, co jest pewnie oczywistym, oczywistym tematem. Natomiast chciałbym tutaj podkreślić, że możliwość tworzenia zestawień to również bardzo ciekawa możliwość wizualizacji informacji w modelu. Różnego rodzaju zarządzanie kolorystyką, możliwość również wykorzystania relacji. Solibri w momencie mm, otwierania modelu analizuje również relacje pomiędzy elementami tego modelu i na przykład umożliwia sprawdzenie, zrobienie zestawienia, jakie elementy na przykład wyposażenia znajdują się w których pomieszczeniach. Tego typu złożone zestawienia mogą Państwu pomóc w, no również w planowaniu, w planowaniu inwestycji, w planowaniu realizacji danego obiektu. Na koniec coś, co było już tutaj wielokrotnie poruszane. Jeżeli stworzymy notatki, jeżeli stworzymy notatki z błędów, które Państwo znaleźliście w projekcie swoim, to te notatki mogą być przy pomocy no właśnie standardów OpenBIM-owych, tego drugiego, bo w pierwszym żeśmy stosowali I F C. Solibri pracuje na modelach I F C i, i dzięki temu jest możliwe do wykorzystania w, z różnymi, z różnymi programami do modelowania, z różnymi platformami. Natomiast jeżeli chcielibyśmy współdzielić znalezione problemy w naszych modelach, możemy wykorzystać format B C F, B I M Collaboration Format. Natomiast możemy również wykorzystać B C F Live Connector, możliwość podłączenia się z naszymi prezentacjami, z naszymi wynikami analizy do różnego rodzaju usług, takich jak na przykład B I M Collab, które umożliwiają synchronizację notatki do chmury i następnie synchronizację z, do programów natywnych, gdzie łatwo odnaleźć elementy, które sprawiają nam problemy. Chciałem Państwa zachęcić do tego, żeby wejść w ten szerszy świat analizy modeli, dlatego że prawdopodobnie znajdziecie tam różne, różne zagadnienia, które już od samego początku mogłyby być do wykorzystania nawet na standardowych ustawieniach Solibri i skutecznie wspomóc Państwa pracę, zwłaszcza w obszarze tych analiz, które przeprowadzane są albo powinny być przeprowadzane często, a na które wielokrotnie może brakować czasu. Bardzo dziękuję Państwu za, za udział w prezentacji i zapraszam do kontaktu i zapraszam również do zainteresowania się tematyką analizy modeli, no i przejrzenia, w jaki sposób możemy je wykonać w programie Solibri Office. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia, miłego dnia.